Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. I dzisiaj, moi drodzy, zrobimy sobie coś innego. Co prawda dalej to będą źrebaki, ale uwaga, bo dodali do gry nową rasę, czyli Quarter Horse, o której oczywiście nie wiedziałam. Nie wiem, czy to będzie jakaś notka o tym, że jest aktualizacja. Nie wiem, gdzie to się patrzy, szczerze mówiąc. Dobra, nieważne. Dowiedziałam się e, głównie od jednej osóbki e, w komentarzach pod ostatnim filmem, że e, można robić też krzyżówki ras. I ten koń później nie nazywa się, nie wiem, jak breedujemy sobie Araba i Anglika, no to mamy pięćdziesiąt procent szans na Araba i pięćdziesiąt procent na Anglika. I on się nazywał wtedy albo Arab, albo Anglik, zależy co nam się trafiło. A teraz, moi drodzy, ten koń będzie się nazywał e, crossbreed, czyli krzyżówka. I ja sobie takie krzyżóweczki tutaj zrobiłam trzy. Opróżniłam trochę stajnię, żeby było, wiecie, miejsce dobre dla naszych nowych krzyżóweczek. Wzięłam sobie trzy takie klaczki. Dobra, i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. I czy jak parę razy zbreedujemy z tą rasą y, crossbreed, powiedzmy quarter horse'a, cały czas będziemy breedować sobie quarter horse'y, no to czy nam wyjdzie potem y, czysty quarter horse? To też mnie bardzo zastanawia naprawdę. Więc skipniemy sobie. Yy, I zobaczymy, czy tak się da. I tak wygląda krzyżóweczka Anglika z quarter horse'em. Taki wysmuklony quarter troszeczkę. Nam wyszedł. Zobaczcie różnicę. To jest Anglik, to jest quarter. Tak wygląda e, nasza klaczka crossbreed. I ja bym ją chciała teraz zbreedować e, z quarterkiem. I zobaczymy, czy z tego wyjdzie w ogóle coś dobrego. Jestem bardzo tego ciekawa. Y, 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 o, jest szósteczka crossbreed. Mamy tu jakiegoś quarterka, nie mamy, ale mamy ładnego araba. No ale nie no, tak to nie będziemy może szaleć. Okej, jest quarter, siódemka. Fajnie. Dobra, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I dalej, tutaj też będzie jakaś krzyżówka. Uuu. Nie pamiętam z czym, szczerze mówiąc.
Nie pamiętam z czym. Może być. Crossbreed. Boże, czy to jest z Arabem? To jest chyba z Arabem. Mieszanka. O kurczę. Piątka. A, bo był ładny Arabek chyba, no. No właśnie. Klawisz leopard. To nie wiem, czy chcę. No właśnie. Taki był piękny Arabek. No. Fajny taki. No bo zobaczcie, ona wygląda tak. O, no tak wygląda zwykły Arabek, wiecie, nosek. Tutaj on jest taki mega cienki. Ona jest taka zangliczona troszeczkę, no. Faktycznie. Dobra, ale że ja mam taką maść i nie potrzebuję Arabków, to my sobie ją sprzedamy. I skupimy się na tych quarter horse'ach, bo naprawdę chciałabym uzyskać takiego, wiecie, quarter horse'a czystej krwi. Dobra, tutaj mamy wolną stajnię. Aha, ale nie mamy mieszanki. No to nie. To bierzemy sobie tego konika. Też jest jakiś crossbreed. Ciekawe z czym. To jest chyba z Sele, wiecie? To jest chyba crossbreed z Sele. Mi się wydaje. Ale ogólnie to mega ładny konik. I też klaczka, bardzo dobrze. Dobra, może być. To będzie takie wysmuklone sele. Takim, widzicie? Prostym pyszczkiem. Ale maść jest cudna. Strasznie mi się podoba ta maść. Ale ten koń jest śmieszny, matko. Bo sele to są takie potężne, nie? Okej, będzie dawała jakiegoś rouna. Ale bardzo mi się podoba. Tak. Angliczka i sele. Hmm? Ładny ten koń. Ej, podoba mi się. Dobra. No to już wiemy, że będziemy robić sobie quarter horse'a i będziemy robić sobie sele. Więc potrzebujemy teraz sele, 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 piątka, nie, dwójka, ale ładny. O, jak krówka. Matko jedyna, super. Mamy siódemkę sele. O, widzicie? Ten konik jest taki wysmuklony, a on jest taki potężny. Dobra, zobaczymy sobie w ten sposób. A tą sobie skipniemy, trudno. Najwyżej będę zarabiać później.
Crossbreed. Okej. No, ciekawe, czy będzie się dało yy, zrobić z tego konia takiego prawdziwego quarterka. Teraz sobie porównamy ją z jej matką. Bo to jest klacz, prawda? Powiedzcie, że to jest klacz. Tak, to jest klacz. Okej. <gasps> Macie dawać te kropki. Ładna jest, strasznie ładna. O, to jest jej matka. To jest ona. Quarter crossbreed. Ciekawe, czy będzie się dało. siedemdziesiąt pięć quarter, dwadzieścia pięć Angliczek. Czy coś się zmieniło w jej wyglądzie? Możliwe, że... W sumie to nie wiem. Nie mam pojęcia. <laughs> Naprawdę, nie mam pojęcia. Dobra. I my chcemy quartera. Teraz. Chcemy quartera. Ładne sale. Quarterka mamy. Okej. A tutaj mamy sele. Dobra, poczekamy. cztery, trzy, dwa, jeden i będzie troszkę tańszy. Troszeczkę tylko. No cóż. Fajny. Też crossbreed. Skip. W sumie to jest ta sama maść. Też będzie siedemdziesiąt pięć procent sale i dwadzieścia pięć procent Anglii. A ładna. Ładna jest, no. Aha, skończyły mi się miejsca. Super. Pięknie. Mega ładny ten koń. Rich Black. Pedigree siedemdziesiąt pięć procent sale. No właśnie. To co, ją sobie damy na pastwisko. I wiecie co, ja bym się zajęła tą klaczą, bo nie wiem, czy będzie mnie stać na tyle tych źrebaków. Będę musiała zaraz zarabiać. Okej, tu też jest crossbreed. A, ma troszeczkę inne te odmianki niż mama.
O, Daisy Deal. Fajne. Ładniutka, nie powiem. <laughs> Jak się patrzą słodko. Dobra, ty wyglądasz tak. Aha, twoja matka jest troszkę inna. Mogłabym nawet powiedzieć, że troszkę ładniejsza. Aha, to jest ten... Nie. osiemdziesiąt osiem quarter, no. A, widzicie. Mm, mm, mm. Dobra, tutaj idź na pastwisko. Dobra, i my się tymi kwaterkami zajmiemy troszeczkę. O, Daisy, a to jest kwaterek. Szóstka, ja nie chcę chyba szóstki. Jakie sele. Zmienimy sobie, co mi tam. Water. O, ładny. No. Będzie mnie stać na skipnięcie? Nie będzie mnie stać. Dobra. To ja sobie będę jeździć cross i troszeczkę tu zarobię. Dobra, moi drodzy. Troszeczkę zarobiłam, więc możemy sobie skipnąć tego konia. I mam nadzieję, że wyjdzie klacz. Jest! Klaczka. O, quarter! Nice! Widzicie to? Czyli da się z tych mieszanek e, zrobić tego. Everfrost, okej. Da się z tych mieszanek zrobić później konia. Czystej krwi, powiedzmy. I mamy konika Quarter Horse. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O, będzie dało Rabicano. Cross, quarter, cross, cross, cross. sto procent quarter, widzicie? To ja sobie zrobię jeszcze selę. E, Daisy Deal. To Daisy sobie wyrzucimy. Dobra. E, ty to jesteś kto? Mm, też z quarterem. Tu też sobie wywalimy.
Dobra. Aha, i tamta z quarterem już poszła. Dobra, czyli co? Może zrobimy sobie jeszcze selę, co? Ten już ma głowę taką troszeczkę podobną. Nie, większy jest ten koń. Wydaje mi się, że, że jest szerszy. I to jest siedemdziesiąt pięć procent. Dobra, to zrobimy sobie teraz selę jeszcze. E, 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 e. Crossbreed. Tano. Ej, no, chciałam ją. Crossbreed i my chcemy selę. No nie, znowu się zepsuło. Takie, takiego, bo nie chcę. Dobra, dalej. Takie sele. A szóstka? Uuu, szóstka ładna. Bierzemy szóstkę. Dobra, i skip. Po to zarabiałam, żeby sobie skipnąć. No takie zwykłe. I tu jeszcze ogier. Dobra, idź sobie. Takiego to nie potrzebuję. Dobra. Crossbreed. I sele nie. No dobra. No nie, nie ma teraz sele. Dajcie mi sele. O, o, no. Takie to można. I skip. I uwaga, dajcie mi klacz. Taka sama. Spoko, może być. To matkę wywalimy. Skip. O, może być. No, taka jak matka. Dobrze, dobrze, niech będzie jak matka. No, matka jest trochę nawet jaśniejsza. Dobra, to ją sobie wywalimy. Tak, i co? I że następny źrebaczek to już będzie sele, nie? Tak, następny źrebaczek to już będzie sele. Sharp Overo. Spoko. Może być, jak najbardziej. Breed, tak, ty. I ten ładny sele. I uwaga. Musi wyjść klacz, nie chcę ogiera. I wyszła nam klaczka sele. Proszę bardzo, tego crossbreeda możemy sobie wywalić już.
No i spoko. Podoba mi się. No, co prawda wszystkie takie same prawie. Chociaż ona jest dosyć ciemna. No, dobrze, że się załadowały. No zobaczcie. No jest taka ciemniejsza. Dobra, tego crossbreeda sobie wywalimy. O. Tak, i mamy tutaj klaczkę Sele. Shadow Dapple. Fajne. A ten Sharp... A nie, zobaczę teraz, dobra. No. I zobaczcie, jakie mamy piękne tutaj e, kwaterkę i panią Selę. Te kwatery całkiem fajne. No tylko e, powinny być, myślę, troszeczkę chudsze mieć nóżki. I troszeczkę dłuższe powinny być. No. Tak to okej, ale ona mi się strasznie podoba. Ona jest śliczna. Naprawdę. Bardzo ładna. No. No widzicie, moi drodzy, przetestowałam dla was. Można robić krzyżówki raz i później z tych krzyżówek można uzyskać konika, że tak powiem, czystej krwi, tak jak myślałam. Fajnie się pobawić, myślę. Spoko. Bardzo mi się podoba ta aktualizacja, naprawdę. Dobra, a więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!